Dziś pod pretekstem codzienności pogadamy sobie o jej romantyzowaniu, książce Cztery tysiące tygodni, kreatywności, łapaniu małych momentów i zasługiwaniu na odpoczynek. Witaj w podcaście Pod Pretekstem. Ja nazywam się Joanna Otmianowska i zapraszam Cię do świata pretekstów, które zachęcają do myślenia, inspirują i pokazują wyjątkowe strony codzienności. Tematy, w których będziemy szukać pretekstów, to między innymi dobrostan, balans, macierzyństwo, odpoczynek, kod, nauka, planowanie czy robienie notatek. Ale tak naprawdę pretekstem do rozkmin może być wszystko. Chcesz się przekonać? Zapraszam do posłuchania. Cześć, zaczynamy kolejny odcinek podcastu Pod pretekstem i dzisiaj mamy temat dla mnie super ciekawy. Jest to też taki temat, który dopiero całkiem niedawno zaczęłam zgłębiać i dzisiaj chcę się podzielić właśnie tymi moimi przemyśleniami związanymi z codziennością. I tak naprawdę zacznę od takiego pojęcia, na które trafiłam jakiś czas temu, a pojęcie to brzmi romantyzowanie codzienności. Ja trafiłam na nie u Julii Ziółkowskiej, która prowadzi na Instagramie profil Live Better i ona też ma podcast, wszystko Wam podlinkuję. I trafiłam właśnie pierwszy raz na to pojęcie romantyzowania codzienności i zaczęłam sobie troszkę o tym czytać, troszkę o tym szukać. Na przykład jest bardzo fajny odcinek podcastu Chociażby właśnie pod tym tytułem Romantyzowanie codzienności. No i chciałam się dowiedzieć, skąd w ogóle to, to pojęcie się wzięło. I znalazłam, że faktycznie pojawiło się one gdzieś w okolicach pandemii w mediach społecznościowych. To znaczy na TikToku na początku, potem na Instagramie pojawiło się coś takiego jak Romanticizing Your Life. Jest też fajny artykuł w New York Timesie o tym, również ten artykuł tutaj wrzucę w opisie odcinka. No i trend rozpoczął się w pandemii, jak pewnie łatwo sobie możesz wyobrazić, związany był z tym, że ludzie siedzieli w domu i zaczęli bardziej zwracać uwagę na tę codzienność. Mieliśmy szał pieczenia chleba i robienia jogi, inne takie rzeczy, no i właśnie pojawiło się też to romantyzowanie. Idea za tym jest prosta, czyli masz się czuć jak bohaterka jakiegoś romantycznego filmu, doceniając proste, codzienne przyjemności, czyli na przykład sobie kupić bukiet kwiatów tak po prostu, albo użyć ładnych perfum, albo chodzić w przyjemnych i, i ładnych ubraniach, celebrować śniadanie. Jakaś taka super popularna Rolka? Nie, film na TikToku, nie jestem na TikToku, więc nie wiem, polega na tym, że tam autorka, twórczyni wiesza pod prysznicem liście eukaliptusa i dzięki temu ma taki przyjemny prysznic z zapachem eukaliptusa. Czyli generalnie łapiemy właśnie jakieś takie, takie małe chwile i na tym polega to, to romantyzowanie. I przyznam, że bardzo mi się ten, ten koncept spodobał, bo akurat też wtedy czytałam książkę, która w sumie traktuje o tym samym, bym powiedziała, ale bardziej z takiego filozoficznego i analitycznego, bardziej przyziemnego punktu. Mówię tutaj o książce Cztery tysiące tygodni Olivera Burkemana. Książka, która należy do książek, jednej z książek, które zmieniły moje myślenie tak naprawdę. Nie ma ona jakichś tam super nieoczywistych w sobie koncepcji, bo myślę, że tak naprawdę wszystko to wiedziałam, ale jakoś tak bardzo do mnie trafiła to, w jaki sposób to wszystko jest opisane i jakie są przykłady, jakie są fajne takie tam filozoficzne podstawy, bo tak naprawdę ona mówi o tym samym, czyli o tym, że człowiek w swoim życiu ma mniej więcej cztery tysiące tygodni do dyspozycji i nie ma co czekać na jakieś idealne momenty w tym życiu, no bo te jedyne momenty, które mamy, wydarzają się teraz. I że mamy tendencję do takiego spędzania dni przekopując się przez zadania, żeby mieć je z głowy i w rezultacie na koniec dnia mamy odhaczoną listę to do, ale czujemy się wypaleni, czujemy się zmęczeni, czujemy cały czas, że to nie jesteśmy my. I właśnie czekamy na te takie idealne chwile i idealne momenty i stwierdzamy, że dobra, jeszcze tylko zrobię A B C D i wtedy będę mieć czas i wtedy będzie idealnie i wtedy pojadę na wakacje. Ale no to tak nie działa. I tutaj zacytuję książkę właśnie cztery tysiące tygodni, bo myślę, że ten cytat wart jest uwagi. I tam Burkeman mówi tak. Psychicznie mieszkamy więc w przyszłości, czekając na chwilę, w której nareszcie zajmiemy się tym, co ma dla nas autentyczne znaczenie. Czyli koniec cytatu. Czyli tak jakby na co dzień cały czas czekamy i robimy wszystko, co się dzieje, to, co się nam przydarza, różne rzeczy, ale cały czas to, co ma autentyczne znaczenie, odkładamy na później, no bo kiedyś nadejdzie ten moment, ale ta chwila nie nadejdzie sama, jak właśnie Burkeman podkreśla. I że nie ma czegoś takiego jak na przykład idealne wyważenie między życiem zawodowym a życiem prywatnym, bo mamy różne etapy w życiu i w jednych etapach bardziej przeważa życie zawodowe, w jednych życie prywatne. Są dni, w których czujemy, że mega dużo pracowaliśmy, są dni, w których nie pracujemy i nie ma też co dążyć do takiej idealnej równowagi, no bo to po prostu nie jest naturalne, że zawsze będziemy tyle samo czasu i energii poświęcać jednocześnie życiu prywatnemu i, i życiu, życiu zawodowemu. I co dla mnie było bardzo ważne, to to, że właśnie Burkeman podkreśla w czterech tysiącach tygodni, że w minionych wiekach Czas był czymś, w czym się żyło, czyli czymś, w czym się toczyło życie, że po prostu praca gdzieś tam była mniej więcej wpleciona w życie i dopiero tak naprawdę kapitalizm, dopiero powstanie fabryk, jakieś takie praca od godziny danej do danej godziny, że trzeba iść w jakieś miejsce i, w, i wypracować i jakby dopiero po tym czasie ma się czas dla siebie. To jest koncept tak naprawdę współczesności, czyli to współczesność wprowadza coś takiego, że mamy jakiś czas, no bo tak naprawdę czasu nie mamy, to nie jest coś, co posiadamy, nie jesteśmy w stanie kontrolować tego czasu, w przeciwieństwie do tego, co mówią poradniki o produktywności. My czasu nie mamy, my nie możemy nim zarządzać, czas płynie, ale do nas należy decyzja, co my będziemy w tym czasie robić, bo w rezultacie mamy takie wrażenie, że ciągle mogliśmy dać z siebie więcej, oceniamy chwilę przez pryzmat użyteczności, czyli nie dajemy życiu płynąć i być, jakby nie dajemy mu być czasem, czyli nie dajemy temu czasu po prostu być, tylko cały czas oczekujemy, że będziemy do maksimum wykorzystywać te minuty, które, które płyną. I do tego dochodzi jeszcze aspekt, że większość z nas została wychowana w filozofii, żeby przedkładać przyszłe korzyści ponad doraźną przyjemność. Czyli tutaj zaczyna się ten temat zasługiwania na odpoczynek, pociśnięcia jeszcze trochę, żeby potem odpocząć. Czyli jak czujemy, że hej, to już jest chyba moment, żeby odpocząć, to jesteśmy nauczeni, że nie, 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 lepiej pocisnąć teraz i odpocząć sobie kiedyś, bo będziemy mieli coś zrobione, coś odhaczone. I tutaj ostatnio w ogóle czytałam świetny newsletter Jadwigi Korzeniewskiej, która się zajmuje odpornością psychiczną i tam właśnie było o, o zasługiwaniu na odpoczynek i był taki bardzo fajny przykład, że w naszej kulturze to w ogóle pracujemy do momentu, aż padniemy na twarz, a jak już w ogóle padamy na tą twarz, najlepiej jeszcze upaść na szmatkę, żeby chociaż pofroterować podłogę, tak? Czyli nawet jak już odpoczywamy, to chociaż róbmy coś produktywnego, chociaż posłuchajmy podcastu albo nie wiem, poczytajmy jakąś rozwojową książkę. No i tutaj tak chcemy się troszkę od tego oddalić, to znaczy ja mam takie, takie plany po przeczytaniu, po przeczytaniu czterech tysięcy tygodni, żeby właśnie tak bardziej pozwolić życiu płynąć. I przyznam, że to dla mnie jest taki ogromny przeskok i jak to teraz łączę z tym romantyzowaniem codzienności. To dla mnie jest przede wszystkim zauważanie tego, że życie dzieje się tu i teraz i, i że życie dzieje się wśród tych wszystkich małych chwil.
które tak naprawdę na co dzień czasem nam umykają, a, a warto się zatrzymać i sobie usiąść z kawą i sobie ją na spokojnie wypić. Dla mnie to też jest na przykład nie robienie dziesięciu rzeczy naraz, czyli skupiam się na tym, żeby wypić kawę i nie wiem, coś sobie zjeść, a nie na tym, żeby jednocześnie jeszcze doczytać książkę, bo przecież co tak będę tylko siedzieć i jeść, lepiej sobie coś w tym czasie poczytam albo posłucham. Właśnie staram się tego unikać, żeby po prostu nie narzucać sobie aż tak wiele, bo też to już wspominałam chyba w pierwszym odcinku, o ile dobrze pamiętam, że miałam kiedyś tak, że po prostu tak sobie nawaliłam tych wszystkich rzeczy związanych z dobrymi praktykami, bo to wszystkie praktyki, które stosowałam, były dobre, ale było ich tak dużo, czyli była joga, była medytacja, było jeszcze tam jakieś picie octu, oleju, inne takie cuda, że po prostu byłam przytłoczona ilością rzeczy, które ja muszę zrobić, a przecież te wszystkie rzeczy miały sprawiać, że ja się dobrze czuję, a w rezultacie czułam się taka mega przytłoczona i czułam, że po prostu muszę odhaczać te kolejne rzeczy z listy i wcale jakby nie byłam w tym, co robię. Nie wiem, czy to jest jasne, co chcę przekazać, ale chodzi mi o to, że po prostu zamiast faktycznie, nie wiem, medytować sobie, żeby jakoś tam się połączyć ze swoimi myślami, czy żeby się tak bardziej uziemić, żeby tak bardziej być tu i teraz, to ja po prostu medytowałam, bo założyłam sobie, że przez trzydzieści dni będę robić piętnaście minut medytacji. I pewnie to nie jest tak, że medytując zawsze, w sensie rzadko <laughs> udaje mi się w ogóle uzyskać efekt tego, że nie myślę. No to jeszcze jak podchodziłam do tego z takim nastawieniem, że okej, muszę to odhaczyć, no to w ogóle z tej praktyki robiło się takie odhaczanie, które w rezultacie powodowało u mnie zmęczenie, bo w ogóle nie, nie słuchałam siebie i może w tamtym momencie na lepsze by mi wyszedł spacer, bo może akurat tego potrzebowałam. W ogóle na początku wydawało mi się, że medytować można tylko siedząc po turecku i to jeszcze najlepiej, żeby było niewygodnie, no bo przecież ten dyskomfort trzeba znieść. Potem dopiero odkryłam na przykład ideę medytacji w ruchu i że to wcale nie jest tak, że trzeba siedzieć właśnie w kwiecie lotosu. Tutaj po, polecam bardzo Sama Harrisa i jego aplikację Waking Up, która ma bardzo fajny taki kurs dla początkujących o medytacji. Tam on trwa chyba trzydzieści dni, o ile dobrze pamiętam. To są takie krótkie, kilkuminutowe sesje, w których on tłumaczy, co chcemy osiągnąć, jak to działa. Ja robiłam ten początkowy kurs parę razy, bo <laughs> bardzo on mi się podoba i naprawdę jest takie życiowe tam podejście do, do medytacji, nie ma takiego ciśnięcia, takie jest pozwolenie sobie na to, co się dzieje w tej głowie i na to, że te myśli po prostu sobie płyną cały czas. Ale wracając do, do tej naszej codzienności, Bo codzienność jest teraz dla mnie bliskim tematem, bo tak naprawdę żyję w codzienności. Jestem teraz na urlopie macierzyńskim, nie mam pracy jako takiej. No mam jakieś właśnie swoje projekty, tak jak ten podcast, ale no na co dzień jestem po prostu w domu z moim młodszym synkiem i tak no, staram się to doceniać. Wiem też, że to jest pewnie ostatni raz w życiu, że mam opcję takiej długiej pracy, przerwy od pracy zawodowej, ale właśnie tak pomaga mi ta koncepcja gdzieś tam z tyłu głowy, to, że chcę zauważać te, te małe rzeczy. Bardzo fajnym takim dla mnie kopem też była książka Wychowanie przez sztukę autorstwa Anny Weber. Ona jest współtwórczynią takiej firmy Pomelody, która robi wartościową muzykę dla dzieci, jak oni to nazywają. Muzyka też jest spoko, ale sama książka jest bardzo fajna. Ona traktuje o, o wychowaniu dzieci, ale bardzo dużo jest też w niej o tym, że po prostu fajnie jest patrzeć na życie, w ogóle na życie i na codzienność przez pryzmat sztuki i kreatywności. I jak spojrzycie na przykład na profil Ani na Instagramie, to ona w ogóle wrzuca takie świetne zdjęcia, jak chociażby, nie wiem, para nad garnkiem, gdzie się gotuje zupa, albo jakieś odbicie w kałuży, że po prostu takie zauważanie sztuki w takich totalnie, totalnie codziennych rzeczach, czyli zachwyt tym, że dzieci farbami, palcami pomalowały jakiś wzór na stole. Do tego etapu jeszcze nie doszłam, <laughs> ale ogólnie chodzi o to, żeby tak troszkę zrobić sobie taki mind shift, tak? Czyli spojrzeć po prostu na to z zupełnie innej strony i docenić, że hej, ale fajnie ta para nad garnkiem leci, zrobię zdjęcie, bo, bo właśnie takie na przykład robienie zdjęć też mi, też mi pomaga, czyli chwytanie tych momentów. I to nie są zdjęcia, którymi się muszę dzielić, bo większością takich zdjęć się w ogóle nie dzielę. Gdzieś tam oczywiście wrzucam na Instagramie czasem coś, natomiast większością zdjęć, które robię, się nie dzielę. Raz, że są tam moje dzieci, a ich wizerunku nie udostępniam, a dwa, że po prostu są to rzeczy dla mnie. Ja na przykład mega lubię funkcję, którą ma iPhone, czyli że on składa takie filmiki sam. Czyli na przykład jest filmik z danego dnia albo jakieś takie tematyczne filmy i, i bardzo lubię je oglądać. Potem co mi wyszło, czyli robię sobie, nie wiem, gdzieś tam zdjęcia kawy albo jakiegoś jedzenia, albo jakiegoś tam kwiatka i potem on mi składa takie, takie fajne filmy i lubię sobie czasem to pooglądać i zobaczyć, że ej, ja mam naprawdę fajne życie, tylko tak czasem na co dzień po prostu o tym zapominam w biegu i w tym wszystkim, co się dzieje dookoła. No i pomaga mi to też właśnie w takim dostrzeganiu tego, co jest, nie wiem, kreatywne, jakieś takie, co jest bardziej sztuką. W ogóle o, o kreatywności to dużo, dużo więcej mówiłam w podcaście mojej dobrej znajomej Moniki Torkowskiej, także tutaj też podlinkuję. Monika ma podcast Między wskazówkami i tam właśnie rozmawiałyśmy o tym, dlaczego warto w ogóle robić kreatywne rzeczy tak zupełnie na co dzień.
Bo ja sama jestem dużą fanką takich kreatywnych, przeróżnych, przeróżnych aktywności. Nie wiem, chociażby kaligrafia, jakieś malowanie. Bardzo to lubię i, i staram się to wplatać w codzienność moją, bo mam wrażenie, że jestem jakoś taka bardziej wtedy wyczulona na to, co się, co się dzieje obok. Na przykład jak malowałam sobie liście akwarelami, to potem jakoś tak bardzo mocno zauważałam, jakie są różne liście, jak chodziłam na spacery. W sensie widziałam, że o, a ten krzaczek ma jakiś fajny liść, może spróbuję go namalować akwarelami. I to było właśnie spowodowane tym, że sobie kupiłam akwarele i stwierdziłam, że sobie troszkę pomaluję tych liści. I potem dzięki temu miałam naprawdę takie, takie, tak fajnie spędzony czas, głowa mi odpoczywała, yy, wzrok mi odpoczywał, bo, bo nie siedziałam przed ekranem, a mogłam sobie porobić coś fajnego. No ale po więcej w ogóle takich pomysłów o kreatywności, jak to wpleść, jak to robić, to nie będę drugi raz opowiadać, tylko yy, odeślę Cię właśnie do podcastu Moniki, gdzie sobie o tym, yy, o tym rozmawiałyśmy. I tak naprawdę dla mnie ta cała codzienność, no to właśnie jest życie. To do tego chcę dążyć, że właśnie nie chcę czekać na jakieś, nie wiem, wielkie wyjazdy albo ogromne podróże, które mają się wydarzyć, albo nie wiem, jak już będę pracować tyle i tyle i już zdobędę kolejny awans, no to wtedy dopiero sobie zacznę czytać jakieś książki, które nie są związane z programowaniem. Nie, staram się to wszystko wplatać do życia. Wychodzi to mniej lub bardziej, ale staram się gdzieś to mieć z tyłu głowy. Też bardzo się staram wyłapywać te momenty, w których zaczynam sobie myśleć właśnie, że muszę zasłużyć na odpoczynek, bo kiedyś w ogóle byłam mega dumna z tego, że ja najpierw robię, a potem odpoczywam i że najpierw będę taka super zmęczona i dopiero wtedy odpocznę. A teraz sobie mówię, nie, no przecież jak mam ochotę odpocząć i nie chce mi się teraz czegoś cisnąć, no to po prostu staram się odpoczywać. I staram się też praktykować takie nic nie robienie i bycie ze swoimi myślami, co przyznaję, że wychodzi mi bardzo średnio, bo jest to dla mnie ogromnie, ogromnie trudne, żeby wyłączać sobie troszkę to, to myślenie i to, że muszę coś robić, tak? Czyli żeby na przykład usiąść i się pobawić z moim dzieckiem na spokojnie, to od razu mi się włącza jakaś taka lista z tyłu głowy, że a, a może sobie wezmę Kindle, a może przy, w tym czasie ogarnę kuchnię, a może coś tam, a może coś tam, a może jak już tutaj siedzę, to przejrzę tą szafę. Więc staram się bardzo to wyciszać i być tu i teraz, zarówno z dziećmi moimi, jak i sama, czyli dobra, jestem zmęczona, siadam i po prostu sobie posiedzę. I no jest to dla mnie turbo trudne zadanie, ale staram się je od czasu do czasu praktykować, żeby właśnie no jakoś tak być, osadzić się w tej codzienności, bo to przy dzieciach szczególnie się właśnie uczę tego, że, że codzienność nie musi być produktywna. Ona może być produktywna, pewnie ja mogę coś zrobić produktywnego, to znaczy te moje zadania i, i pewnie jeżeli bym nie robiła zadań, no to byłoby trochę kiepsko, w życiu, no bo jednak chciałabym mieć, nie wiem, chociażby ugotowany obiad, chciałabym nagrać ten podcast, chciałabym sobie coś, czegoś się pouczyć, więc to nie jest tak, że wszystko odpuszczam, tylko to bardziej chodzi o to, żeby to dostosowywać do, do dnia, czyli iść sobie z tym, płynąć z tym prądem, tak? Czyli jeżeli to jest dzień, w którym już coś tam rano miałam, nie wiem, wizytę u lekarza i wszyscy są zmęczeni, bo zakończyła się dramatem, no to ja nie cisnę listy zadań, mimo że mam jeszcze pięć zadań, no to ja tego nie cisnę, tylko zakładam, okej, dobra, to sobie posiedźmy na podłodze i, i tak będzie wyglądał nasz dzień. No wiadomo, że teraz jestem w specyficznej sytuacji ze względu na urlop macierzyński, ale nawet jak pracowałam, to czasem miałam tak, że wymyśliłam sobie, że dobra, dzisiaj po pracy i po przedszkolu zrobimy to, to, to i tamto, albo gdzieś tam pojedziemy. I potem odbieram moje dziecko z przedszkola i ono totalnie nie ma humoru i ciśnięcie takiej listy, mimo że to nawet miały być rozrywki dla dziecka, no to no, no niestety to się nie da. Dzieci mocno uczą tego, że po prostu trzeba odpuszczać i trzeba zmieniać te zadania, <laughs> które chcemy zrobić, a czasem po prostu odpuścić te, te wszystkie zadania, no bo, no bo to tak no nie, nie zadziała, jeżeli będziemy wszystko cisnąć i w rezultacie wszyscy się wymęczą i nikt z tego nie skorzysta, a robimy to wszystko tylko w imię tego, żeby właśnie było, było odhaczone. Bo to też tak się łączy z takim tematem w ogóle oceniania swoich, swoich dni, czyli jak w ogóle się czujemy na koniec tego dnia, czyli właśnie czy czujemy, że, że mamy tylko odhaczone zadania i że nie było w tym nas i nie było w tym tej autentyczności, czy faktycznie czujemy, że to był fajny dzień, który nawet nie chcę mówić wykorzystaliśmy dobrze, bo to właśnie o to chodzi, żeby nie wpadać w tę pułapkę tego wykorzystania dnia, tylko czy może to był dzień, który nam dobrze upłynął? O, może tak to można e, troszkę inaczej powiedzieć. Ostatnio właśnie trafiłam na taki film na YouTubie Matta D'Avelli. Matt D'Avella jest twórcą, który głównie o minimalizmie, o produktywności mówi, ale właśnie miał film o tym, że przez rok trakował swój nastrój, oceniał swoje dni. I w ogóle bardzo mi się podoba ten koncept, że właśnie na koniec dnia sobie zadawał jakieś tam pytania i oceniał dzień w skali pięciostopniowej. Ja coś podobnego robiłam właśnie z wykorzystaniem produktu Jadwigi Korzeniewskiej, takiego dziennika czułej samoobserwacji. Bardzo fajne to też, to też było, bo można sobie wyciągnąć jakieś wnioski, czyli mamy jakieś zmienne i można potem zauważyć jakieś trendy. No u mnie główny trend był taki, że bardzo mocno na mój nastrój wpływa sen i pogoda, dlatego też teraz nie, nie trakuję i nie oceniam moich dni, bo, bo bardzo kiepsko śpię, więc jestem w stanie przewidzieć, jak ten trend będzie wyglądał, a nie chcę się dołować, widząc, że o nie, znowu obudziłam się zmęczona i kolejny dzień obudziłam się zmęczona.
No mam, mam parumiesięczne dziecko, więc no budzę się zmęczona bardzo często. Ale, ale sam koncept to jest coś, co tak Ci podrzucam, może Cię to zainteresuje, właśnie oceniania tego, zadawania sobie pytania pod koniec dnia, na ile bym oceniła, czy ocenił dany dzień, czy to był dzień dla mnie fajny, czy to był dzień dla mnie niefajny, bo myślę, że, że naprawdę ciekawe wnioski można z czegoś takiego wyciągnąć. Od, odsyłam do filmu Mata, bo on tam też bardzo fajne wnioski miał, nie będę, nie będę zdradzać. Film podlinkuję. I tak przy okazji też chciałam zapytać, czy w ogóle znasz ideę romantyzowania codzienności, a może po prostu to stosujesz bez e, używania konkretnej nomenklatury. E, bardzo mnie to ciekawi, czy właśnie zwracasz uwagę na codzienne chwile e, i czy na przykład jesteś po lekturze książki cztery tysiące tygodni i, i co o niej sądzisz. Będę bardzo wdzięczna, jeżeli się odezwiesz, napiszesz, no i też oczywiście polubisz, e, czy pofollowujesz ten mój podcast na, na platformie, na której go słuchasz. A na dzisiaj to wszystko i słyszymy się już za dwa tygodnie.